Witam na kanale Spokojnej Analityki, z tej strony Borys Tizengauzen. 18 stycznia, dziś bardzo dużo ważnych i interesujących wiadomości. W tym wydaniu główny ideolog Kremla otwarcie grozi likwidacją suwerenności Kazachstanu, Armenii, Gruzji i nie tylko, jeśli te kraje się nie podporządkują Moskwie. Ukraińskie drony zaatakowały najważniejszy rosyjski poligon rakietowy Kapustin Jar. To właśnie stamtąd odbywa się start Oresznika. Trump ogłosił wojnę handlową Europie, a Bruksela szykuje bardzo ostrą odpowiedź. Biały Dom wyprzedaje miejsca w Radzie Pokoju za miliard dolarów, a Rosja już szykuje walizki z pieniędzmi. Kreml przygotowuje katastrofę technologiczną i ataki na ukraińskie elektrownie atomowe. Katastrofa w Fukushimie wyda się po prostu dziecinną zabawą. O tym i nie tylko w dzisiejszym wydaniu będzie bardzo dużo ciekawych rzeczy, jeśli jesteś tu po raz pierwszy. Witamy serdecznie i oczywiście subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A więc główny ideolog rosyjskiego świata Dugin oświadczył, że nie można pogodzić się z istnieniem suwerennej Armenii, Azerbejdżanu, Kazachstanu, Gruzji, Uzbekistanu itd. Albo staną się częścią naszego zjednoczonego sojuszu, albo przyczółkiem dla USA lub Europy, stwierdził Dugin. Warto tutaj zaznaczyć, że Dugin rzeczywiście jest głównym ideologiem rosyjskiego świata. I Dugin, podobnie jak Karaganow, wypowiadają to, czego Putin czasem nie może powiedzieć samodzielnie. I nie chce tego mówić samodzielnie. Medwiediew, nawiasem mówiąc też, należy do tego samego grona. Wszystko, co Putin ma na myśli, Medwiediew mówi na głos. Wiecie, w pewnym sensie te kraje, które teraz pomagają Rosji omijać sankcje, same sobie tym kopią prawdziwy grób. O tym będzie trochę później, ale wszyscy muszą zrozumieć, że putinowska Rosja zawsze będzie walczyć ze swoimi sąsiadami. Zawsze. Przy czym putinowska Rosja to nie tylko Rosja za czasów Putina. Po tym Putinie przyjdzie kolejny i kolejny i jeszcze jeden. Jeśli ta współczesna Rosja będzie dalej istnieć w takiej formie. No dobrze, a teraz przechodzimy do gorącej wiadomości. Uderzenie w poligon Kapustin Jar, w świętość rosyjskiego kultu rakietowego. Ukraińskie drony zaatakowały poligon Kapustin Jar w obwodzie astrachańskim. To właśnie stamtąd Rosja wystrzeliwuje swoje rakiety. Atak na ten poligon Kapustin Jar to nie tylko uderzenie w bazę wojskową, to cios w kolebkę rosyjskiej broni rakietowej. Miejsce o kolosalnym, historycznym i strategicznym znaczeniu dla Federacji Rosyjskiej. Sam poligon, nawiasem mówiąc, znajduje się tuż przy granicy z Kazachstanem. Regularnie testuje się tam różne rodzaje uzbrojenia, wystrzeliwuje rakiety, a cały syf w postaci zużytych stopni rakiet i resztek paliwa rakietowego leci prosto do Kazachstanu.
To zanieczyszcza zarówno glebę, jak i wodę, powoduje najcięższe choroby, w tym nowotwory, ale władze Kazachstanu to nie obchodzi. Ten poligon to, wiecie, jakby miniatura Rosji. I swoich obywateli niszczy i szkodzi sąsiadom. Taki właśnie poligon. W ogóle, oczywiście Kapustin Jar, jego historia to naprawdę coś. Został utworzony jeszcze w 1946 roku na osobisty rozkaz Stalina. To właśnie tam przywieziono zdobyczne niemieckie rakiety V2. I ich twórców? No, tych twórców, którzy zostali. Tych, których Amerykanie nie zabrali, bo Amerykanie kluczowych konstruktorów zabrali do siebie na przesłuchania. I właśnie z tego poligonu zaczęła się cała radziecka rakietowa i kosmiczna program. Aż do budowy Bajkonuru poligon był gigantyczny, 650 km kwadratowych. Dla porównania, żeby to zrozumieć w Ukrainie, to jak dwa Charkowy albo jak połowa Londynu, czyli ogromny poligon. A rakiety, które są wystrzeliwane z tego poligonu, lecą na wschód, przelatują nad terytorium Kazachstanu i trafiają w cele. Czyli kiedy testuje się rakietę, ma ona poligon startowy, z którego startuje i punkt końcowy, do którego dolatuje. I właśnie tym punktem końcowym jest poligon Sary Szagan koło jeziora Bałchasz. To jest Kazachstan. Czyli tak, testy rosyjskich rakiet odbywają się bezpośrednio nad terytorium Kazachstanu i poligon odbiorczy, do którego dolatuje rakieta, również znajduje się w Kazachstanie. W istocie władze Kazachstanu na podstawie umowy pomagają Rosji przeprowadzać testy rakiet nad swoim terytorium. Rakiet, które dziś lecą na Ukrainę, a jutro mogą polecieć na Europę. To tak, gdyby ktoś nie wiedział. A jeśli chodzi o strefy upadku i ekologię, to już nawet nie będę się wypowiadać. To znaczy, że dla Kazachstanu ten poligon to ekologiczna bomba z opóźnionym zapłonem. Wszyscy doskonale wiedzą, ile tam rodziło się dzieci z patologiami, jaki jest tam zawyżony odsetek chorób onkologicznych, ale wszyscy przymykają na to oczy. Może Rosja płaci za to jakieś gigantyczne pieniądze, żeby władze Kazachstanu nie zauważały tego problemu. A może przyjrzyjmy się temu. Całkowita powierzchnia dzierżawy. Tereny, które Rosja dzierżawi w Kazachstanie na potrzeby startów rakiet, testów i poligonów, to 50 tysięcy kilometrów kwadratowych. To znaczy, że to 5 milionów hektarów. Tylko zastanówcie się nad tą liczbą. To więcej niż cała Szwajcaria. A wiecie, ile Rosja płaci za tę całą przyjemność? Jeśli podzielić tę sumę, którą Rosja płaci, przez liczbę hektarów, wychodzi 40 centów za hektar rocznie. To naprawdę jakiś niesłychany akt hojności. I przecież to nie jest rolnictwo, to niszczenie środowiska na długie, długie dziesięciolecia. Rosja płaci 40 centów za hektar rocznie. Czy nie mieliście już dość nieszczęść od Sowietów, od Związku Radzieckiego? Przypomnę, w latach 50. i 60. na tym poligonie Kapustin Jar przeprowadzono 11 wybuchów jądrowych.
powietrznych i na dużych wysokościach. Radioaktywny ślad objął część Kazachstanu i do dziś tam promieniuje. No a dla Rosji to oczywiście bardzo poważny cios w reputację. Okazuje się, że świętość świętości wojsk rakietowych o przeznaczeniu strategicznym nie jest chroniona. Jeśli drony docierają do wyrzutni międzykontynentalnych rakiet, to znaczy, że rosyjska tarcza jądrowa jest trochę dziurawa. Tak to wychodzi. No a dla Kazachstanu to chyba kolejny powód do zastanowienia się, jeśli Rosja prowadzi wojnę z Ukrainą, to czy wynajmowane poligony nie staną się przypadkiem legalnym celem wojskowym dla Ukrainy? Dobre pytanie, prawda? Mam zresztą wrażenie, że atak na Kaspijski Konsorcjum Rurociągowy, przez który eksportowana jest zarówno rosyjska, jak i kazachska ropa, to między innymi wyraźna sugestia dla władz Kazachstanu, że nie należy pomagać współczesnemu Hitlerowi, zwłaszcza w testach śmiercionośnej broni. Chciałbym przy tej okazji szczególnie podziękować mieszkańcom Kazachstanu za wsparcie dla Ukrainy. Widzę was, czytam was, czytam wasze komentarze. Ogromnie wam dziękuję. Niestety stanowisko władz waszego kraju jest inne. No i jeszcze tuż obok tego poligonu znajduje się zamknięte miasto Znamiensk. Wjazd tylko na przepustki. W zasadzie to miasto funkcjonuje wyłącznie na potrzeby poligonu. Dlatego właśnie, przyjaciele, jeśli macie jakieś ciekawe informacje nie tylko o tym poligonie, może tam służyliście, a może macie jeszcze jakieś interesujące wiadomości, piszcie. Stworzyliśmy specjalny adres, który jest podany w opisie kanału. Tam możecie przesyłać wszelkie ciekawe informacje. I nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Tutaj walczymy z rosyjską propagandą, na którą Putin wydaje ogromne środki, kolosalne sumy i ogromna liczba ludzi, a właściwie nie można ich nazwać ludźmi, ogromna liczba potworów pracuje na tę całą machinę propagandową, a my z nią walczymy, dlatego subskrybujcie nas, i tak będzie więcej. No i porozmawiamy o Donaldzie Trumpie i atrakcji, którą wymyślił. Trump, kult jednostki i wojna handlowa z sojusznikami. Dziś mamy cały blok wiadomości. Władze hrabstwa Palm Beach na Florydzie nazwały fragment autostrady, którym Trump jeździ z lotniska, bulwarem prezydenta Donalda Trumpa do swojej posiadłości Mar-a-Lago. I na tym tle oczywiście Trump z radości ogłasza wprowadzenie ceł przeciwko krajom europejskim za odmowę poparcia aneksji Grenlandii. To znaczy do tego już doszło, jak to się mówi. To, że Trump był niesamowicie szczęśliwy, że nazwano kawałek autostrady jego imieniem, teraz będzie po niej jeździł. I mówi, to jest autostrada Trumpa, super, teraz jestem szczęśliwy. I on po prostu wprowadza cła przeciwko swoim sojusznikom, bo odmawiają, widzicie, poparcia tej jego zachcianki. Chce Grenlandię, kto jest przeciw, dostanie taryfy. Od 1 lutego 10% na wszystkie towary, a od 1 czerwca już 25%.
Cłami objęto Danię, Norwegię, Szwecję, Francję, Niemcy, Wielką Brytanię, Niderlandy i Finlandię. No właśnie, kraje północne dostały po głowie. Trump oświadczył, że środki będą obowiązywać, dopóki nie zostanie osiągnięte porozumienie w sprawie zakupu Grenlandii. Wróć na planetę, Donaldzie, wróć proszę. I on znowu mówi o bezpieczeństwie narodowym, twierdzi, że Chiny i Rosja chcą przejąć Grenlandię. Już to słyszeliśmy. Jednocześnie Financial Times, powołując się na źródła w NATO, informuje, że w ostatnich latach nie odnotowano żadnej aktywności rosyjskich ani chińskich okrętów u wybrzeży Grenlandii. Ale Trump ma jakieś swoje własne NATO, własny wywiad i mówi, że nie, oni tam są. Wszędzie tam roi się od rosyjskich i chińskich okrętów. Przypomnę tylko, że USA są w zasadzie podstawą NATO. Skąd Donald Trump bierze dane wywiadowcze? Czy ma jakiś inny wywiad, który dla niego pracuje? A Trump z tą wojną handlową może bardzo poważnie się sparzyć. Czym Europa może odpowiedzieć Donaldowi Trumpowi? Europa to przecież nie Wenezuela ani Iran. Oni mają potężne narzędzia nacisku. Po pierwsze, Unia Europejska to drugi co do wielkości rynek dla Apple, Google, Meta, Tesli, dla dużych amerykańskich firm. Jeśli Europa wprowadzi podatek cyfrowy, nazwijmy go podatkiem cyfrowym, odwetowy, nie 10%, ale 30 albo 50% na usługi amerykańskich gigantów, to byłby po prostu druzgocący cios. I dla gospodarki USA, i dla emerytur zwykłych Amerykanów. Można przyspieszyć postępowania antymonopolowe przeciwko Google, Apple, Amazonowi i Mecie na przykład. To uderzy w amerykański rynek akcji. No i w ogóle osobny temat to Tesla. Oznacza to, że główny sponsor Donalda Trumpa również może poważnie ucierpieć. Mówię teraz o Elonie Musku. No i bojkot wojskowy. To również straszna reakcja Europy. Oznacza to, że Europa jest głównym nabywcą amerykańskiej broni. F-35, Patriot, Wysoki Mars. Europa kupuje to wszystko w dużych ilościach. Niemcy, Francja i Wielka Brytania mogłyby śmiało ogłosić moratorium na nowe zakupy i skierować te setki miliardów euro do własnego przemysłu zbrojeniowego. Airbus, Rheinmetall, jest przecież mnóstwo firm. Konsekwencje? W ten sposób amerykański przemysł zbrojeniowy straci po prostu biliony dolarów w perspektywie 10 lat. Trump obiecywał miejsca pracy, a dostanie zamknięte fabryki Boeinga. Co wtedy powie Donald Trump? Jednak jednym z najpoważniejszych ciosów dla Stanów Zjednoczonych może być niewielka, ale hojna danina wspierana przez Unię Europejską. Możliwe jest wypowiedzenie traktatu. 1900-1951 pobyt wojsk amerykańskich.
Oto ultimatum dla ciebie. Donald Trump nakłada cła na kraje sojusznicze. Dania mówi, nakładacie na nas cła jak na wrogów. To już nie jesteście naszymi sojusznikami. Macie 6 miesięcy, żeby zabrać swoich żołnierzy, swoje radary i odesłać je z powrotem do Stanów Zjednoczonych. Oczyśćcie teren, sprawimy, że Grenlandia znów będzie wolna od amerykańskich wojsk. Może tak nie postąpić. No, jeśli naprawdę dojdzie do poważnej konfrontacji, jak najbardziej może. Dlatego Trump, który chciał wzmocnić obronę, może w rzeczywistości oślepić Stany Zjednoczone. Mam na myśli wczesne ostrzeganie przed wystrzeleniem rakiet ze strony Rosji, jeśli tej bazy, przepraszam, na Grenlandii nie będzie. No i można jeszcze mówić o kolejnym finansowym ciosie. To znaczy Europa może zacząć przeprowadzać rozliczenia w euro, rezygnując z dolara, czyli w rozliczeniach międzynarodowych zaczynają dawać pierwszeństwo euro. Popyt na amerykańską walutę spada, inflacja w kraju rośnie. Dlatego Donald Trump ma dość szeroki wachlarz narzędzi w odpowiedzi. Ale dla Donalda Trumpa w tej wojnie istnieje też punkt bez powrotu. To znaczy, jeśli wszystko działa na korzyść Trumpa, blef, uważam, że to blef, blef Trumpa. Działa, jeśli Europa zwleka. Europa kłóci się wewnętrznie, Europa reaguje pojedynczo, każdy osobno. Ale blef Trumpa przestaje działać, jeśli Niemcy, Francja i Wielka Brytania występują wspólnym frontem. Odpowiedź ogłaszana jest jako jeden pakiet, bez histerii, ale z konkretami. Oto punkt bez powrotu. Dla Trumpa to nie są cła ani sankcje. W odpowiedzi to moment, kiedy Europa oficjalnie powie: dobrze, teraz nasze bezpieczeństwo to nasze bezpieczeństwo. Rozwiązujemy NATO, tworzymy nowy sojusz. Nie bez powodu. O tym o europejskiej armii zaczęto już mówić podczas pierwszej kadencji Donalda Trumpa. A Trumpa te rozmowy bardzo irytowały. Jeżeli Europa zacznie odbudowywać swoje ramy bezpieczeństwa bez Stanów Zjednoczonych, proces ten będzie nieodwracalny. Nawet jeśli Trump później anuluje cła, ponieważ inwestycje w nasz własny kompleks wojskowo-przemysłowy są kontraktami na dziesięciolecia. I ta odwrotna sytuacja będzie trwała jeszcze długo, nawet jeśli Trump odejdzie za 3 lata. No cóż, w Unii Europejskiej ostrzeżono przed zagrożeniem dla relacji z USA z powodu taryf Trumpa wobec przeciwników aneksji Grenlandii. No tutaj wszystko jest całkowicie logiczne. I Unia Europejska zwołuje nadzwyczajne spotkanie ambasadorów 27 krajów z powodu groźby Trumpa wprowadzenia ceł. Odbędzie się ono 18 stycznia. Dzisiaj. No i Trump proponuje jeszcze coś. Stwierdził, że skoro już tak się dzieje, to bawmy się na całego. Trump proponuje utworzenie nowej międzynarodowej struktury Rady Pokoju. Stałe członkostwo w tej Radzie będzie kosztować kraj co najmniej miliard dolarów, tak podaje Bloomberg. W dokumencie jest napisane, i tutaj jest to świetne, wszystko.
Radą Pokoju ma kierować Trump, który będzie decydował, kogo do niej przyjąć, a kogo nie. Członkostwo będzie trwało nie dłużej niż 3 lata od momentu przystąpienia, z możliwością przedłużenia przez przewodniczącego, czyli Trumpa. Jednak to ograniczenie nie będzie dotyczyć krajów, które w ciągu pierwszego roku wpłacą do Rady Pokoju ponad miliard dolarów w gotówce. Po co, nie wiem. Kontrolę nad tymi środkami otrzyma, zgadnijcie kto, oczywiście Donald Trump. Słuchajcie, a po co to wszystko, te gotówkowe wpłaty i tak dalej? Może jeszcze trzeba to wszystko wpłacać nowiutkimi 20-dolarówkami. Struktura nowej organizacji przewiduje w praktyce nieograniczoną władzę przewodniczącego, którym zostanie Donald Trump. Decyzje będą podejmowane większością głosów, przy czym każde obecne państwo będzie miało jeden głos, ale wszystkie decyzje będą podlegały zatwierdzeniu przez Donalda Trumpa, przewodniczącego. Chyba wszystko jasne. Dla mnie wszystko jest tu jasne. Miliard dawaj i jesteś w Radzie Pokoju. A co z kryteriami przystąpienia? Czy wszystkie kraje mogą dołączyć? A może dyktatorzy muszą zapłacić 5 razy więcej, czyli 5 miliardów w gotówce? Dlaczego więc to Rada Pokoju, a nie Rada Handlarzy? Albo Rada Rynkowa, albo Złota Rada? No właśnie, przecież można tak zrobić. Nie zdziwię się, jeśli Rosja pierwsza przyniesie pieniądze. Iran też się tam pojawi. I Korea Północna, i Hamas, i wtedy zapanuje pokój na całym świecie. Wierzcie mi, każdy z nich znajdzie miliard w gotówce. Poza tym, nawiasem mówiąc, sformułowania statutu świadczą o tym, że Trump planuje osobiście kontrolować wszystkie pieniądze organizacji i samodzielnie zatwierdzać oficjalną pieczęć, a co więcej, uwaga, będzie zwoływał posiedzenia wtedy, kiedy uzna to za stosowne. Więc to nie jest Rada Pokoju, to jest Rada Trumpa, tak to wychodzi. Gwarantuję wam, że Rosjanie jako pierwsi przyniosą gotówkę do tego funduszu. To pójdźmy jeszcze dalej. Wypuszczajmy przestępców z więzienia za pieniądze. No poważnie mówię. Poważne, ciężkie przestępstwo, no to zapłać więcej. Stwórzmy Radę Przestępców. Tam po miliardzie, nie, tam prościej, po 100 tysięcy wpłacajcie i świetnie. Można swoją drogą, wiecie, jeszcze dodać, że kto nie przystąpi do Rady Pokoju, na tego USA nałożą cła w wysokości 25%. W ogóle można jeszcze handlować pakietem kontrolnym Rady Pokoju. No cóż, zamienili międzynarodową politykę po prostu w handel, co tu więcej mówić. A Putin tutaj, wiecie, bardzo chce pokoju, dlatego postanowił uderzyć w podstacje elektrowni atomowych na Ukrainie. Wywiad wojskowy informuje, że Rosja rozważa atak na podstacje ukraińskich elektrowni jądrowych, cytując, w celu zmuszenia Ukrainy do podpisania nieakceptowalnych warunków kapitulacji dotyczących zakończenia wojny. Rosja rozważa atak na strategiczne obiekty systemu energetycznego, w szczególności na stacje przesyłowe prądu, które obsługują ukraińskie elektrownie jądrowe.
Jakie są problemy? Uderzą w podstację, wezmą gotówkę i to wszystko, sprawa jest zamknięta. Oto jak to wszystko będzie działać. Co to oznacza technicznie? Fukushima leży bowiem w samym centrum Europy. Wielu myśli, że po prostu uderzą i Ukraińcy zostaną bez prądu. Nie, to wszystko jest o wiele straszniejsze. Elektrownia jądrowa potrzebuje zewnętrznego zasilania, aby pompować wodę do chłodzenia reaktorów. Jeśli Oresznik, jakaś inna rakieta, Iskander lub cokolwiek innego trafi i zniszczy podstacje, które łączą elektrownię jądrową z systemem energetycznym, następuje blackout elektrowni jądrowej. Włącza się awaryjna ochrona, reaktor jest automatycznie wygaszany, ale nadal wydziela ciepło. Wtedy włączają się generatory diesla i jeśli generator diesla nie uruchomi się, a mamy zimno, mamy awarię, albo trafi w niego odłamek, albo coś stanie się z paliwem, zacznie się topnienie rdzenia reaktora. To jest scenariusz Fukushimy, czyli Putin po prostu chce postawić świat przed wyborem. Albo kapitulacja Ukrainy, albo będziecie mieli... Druga opcja to Czarnobyl na waszych europejskich granicach. Z drugiej strony to przecież prawdziwy akt desperacji. Tak, to nie jest atak taktyczną bronią jądrową, ale przestraszyć Europę promieniowaniem może mu się udać przynajmniej w jakimś stopniu. Ale już teraz reakcja powinna być maksymalnie stanowcza. Jeśli nawet dojdzie do próby ataku w pobliżu elektrowni, po pierwsze należy pozwolić na zestrzeliwanie rosyjskich rakiet przez siły obrony powietrznej krajów NATO, tu już nie ma innego wyjścia. Polski i Rumunii nad zachodnią częścią Ukrainy, aby uwolnić ukraińskie systemy do ochrony elektrowni jądrowej. Inaczej się nie da. Nikt nie wie, gdzie powieje wiatr, jak bardzo poważna będzie to katastrofa. To znaczy, że Putin igra z ogniem jądrowym, bo jest pewien, że Zachód się przestraszy i znowu zacznie do niego dzwonić. Będą do niego wydzwaniać i prosić, żeby nie eskalował sytuacji. Jeśli teraz nie pokażą mu kija baseballowego, którym w razie czego rozwalą mu łysą głowę, na przykład groźby zniszczenia rosyjskiego terminala naftowego. W odpowiedzi nawet na próbę ataku na elektrownię jądrową. Jeśli mu tego nie pokażą, to on to zrobi. Dla niego życie Ukraińców, a nawet promieniowanie, które poleci w stronę Rosji, nic nie znaczy. Absolutnie. No cóż, jak tu nie przypomnieć jednej z głównych propagandzistek Rosji, Simonian, która mówiła, że ma informację, iż rosyjscy wojskowi rozważali taki wariant. Wysadzić jakiś ładunek jądrowy nad Syberią po to, żeby wyłączyć internet na całym świecie. Czyli oni zdetonują bombę atomową nad sobą, żeby wam żyło się gorzej. Dlatego to plugastwo, ta podłość, ta zaraza musi zostać wyczyszczona, zniszczona, zakopana głęboko pod ziemią i jeszcze przybita osikowym kołkiem od góry. No i trochę o propagandzie. Dawno nie wspominałem o krymskich partyzantach.
Niedawno znajomy napisał, że ma krewnych, którzy zostali na Krymie, a on sam wyjechał po aneksji. Mówi, że ci, którzy się cieszyli, skakali tam, krzyczeli Putin prezydentem świata, palili ukraińskie paszporty, a teraz zastanawiają się, jak je odzyskać. To znaczy pojawiła się tendencja nie tylko do wyjazdu z Krymu, ale i z Rosji w ogóle. Wojna okazała się nie trzydniowa i każdego dnia na Krym, do różnych miejscowości Krymu, do Sewastopola, gdzie się urodziłem, każdego dnia przychodzą zawiadomienia o śmierci i to w znacznej liczbie. A partyzanci, tu pojawiło się trochę nowych wiadomości. Przypomnę, krymscy partyzanci to szeroka sieć ludzi, którzy działają na rzecz zwycięstwa Ukrainy. To nie tylko ci, którzy wykolejają pociągi, ale także ci, którzy dzielą się ważnymi informacjami. Otóż w najbliższym czasie mogą zakazać ruchu po moście krymskim pojazdom cięższym niż 1,5 tony. To już naprawdę niezła hama. Paranoja, niedługo przez ten most krymski będzie można przejechać tylko nago na rowerze, bo już prawie wszystko jest zakazane. Przypomnę, czym nie można jeździć przez most krymski. Samochodami elektrycznymi, hybrydami, ciężarówkami, furgonami. Jeśli zdemontowałeś tylny rząd siedzeń, to już wszystko, na pewno przewozisz tam jakieś materiały wybuchowe. I ta putinowska cudowność, czyli most krymski, może nagle się zawalić, jeśli przewozisz materiały wybuchowe. Dlatego paranoja, a teraz już nawet 1,5 tony. A tak w ogóle to prawie każdy nowoczesny samochód waży 1,5 tony. Audi A6, BMW serii 5, one wszystkie ważą więcej. Dlatego wkrótce naprawdę będzie można jeździć tylko jakimiś małymi autkami, rowerami, hulajnogami. A i tak przypomnijcie sobie, jak hulajnoga zniszczyła rosyjskiego generała Kirilowa. Na hulajnogach też nie będzie można jeździć. Do tego ceny na Krymie zaczynają, a właściwie już nie tylko zaczynają rosnąć, na produkty spożywcze już do 20%, a na inne towary nawet do 30, do 50%. A co się w ogóle dzieje? Jak to możliwe? Przecież chcieli zrobić z tego witrynę, a nie wyszło. Jest tam jeszcze ciekawa informacja. Poborowych, którzy służą na Krymie, po prostu fizycznie nie ma czym leczyć. To znaczy, że tam nawet na sezonowe choroby nie ma podstawowych leków. Leków nie ma, ale trzymajcie się! No i jeszcze jedna wiadomość. U Kadyrowa odbywają się jakieś rodzinne igrzyska głodu. Ma teraz nową rozrywkę. Udowadniać światu, że żyje. Teraz każdego dnia Kadyrow, a właściwie już dwóm Kadyrowom, trzeba udowadniać, że żyją. Kadyrow senior wychodzi i mówi: żyję. A teraz pokazują wideo o Kadyrowie juniorze, o Adamie Kadyrowie, który miał wypadek samochodowy i został wysłany do Moskwy. Opublikowali nagranie na kanale Kadyrowa seniora z jakiegoś posiedzenia. Raz słuchałem posiedzenia, które prowadził Adam Kadyrow.
Nie wiem, po co on pomieszał wszystkie litery i nimi rozmawiał. Po co on to robił? Nie dało się zrozumieć ani jednego słowa. W każdym razie opublikowali nagranie, że z Kadyrowem juniorem wszystko w porządku. Wręczono mu medal. Nie uwierzycie, wręczono mu medal. Wiecie za co? Za zapewnienie bezpieczeństwa zaporoskiej elektrowni jądrowej. Jak on w Czeczenii zapewnił bezpieczeństwo zaporoskiej elektrowni jądrowej. Ale to jeszcze nie wszystko. Najciekawsze jest to, że wideo, którym próbowano pokazać, że z Kadyrowem juniorem wszystko w porządku i że swoim Gelandewagenem nigdzie nie wjechał, chociaż wszystko było tam zablokowane, po prostu zmontowali z nagrania, które zostało nakręcone dzień przed wypadkiem. Oni chyba po prostu myślą, że wszyscy wokół są głupi. Pokażcie, powiedzcie im, że to dzisiaj. Wszyscy, wszyscy teraz w to uwierzą. Znając Kadyrowa, to nie dziwi. A tutaj, wiecie, fraza o młodszym i starszym Kadyrowie pasuje jak nigdy wcześniej. Postanowił wyprzedzić ojca i rzucić się do piekła. Nie, nie, nie spiesz się. Najpierw ten, potem wszyscy pozostali. A wy dbajcie o siebie, dbajcie o swoich bliskich, subskrybujcie ten kanał. Spokojnego dnia wszystkim i chwała Ukrainie.